Halo, halo, jednooki John przy telefonie, słucham.
Słuchać, to ty możesz. Jedynie mnie, jestem twoim szefem. Słuchaj, daję ci cynk. Niedaleko ciebie, pod 19, wprowadziła się pewna pani. Ta pani kupiła ten dom za 5 milionów złotych. A ty, nie wiem, jak to zrobisz. Naprawdę nie wiem. Masz odkupić ten dom od niej za 2,5 miliona złotych. Ta pani nie wie, że w ziemi, w ogródku jest zakopane złoto. Twoim zadaniem jest wejść do niej, ściemnić coś, zobaczyć, czy faktycznie na tym podwórku jest to złoto i wynegocjować najtańszą cenę, jaką tylko umiesz. Masz to dobrze zagrać. Na razie.
Dobra, dobra, to słuchajcie, co on ode mnie chciał, żebym wynegocjował od sąsiadki cenę. On nie wie, że ja mam jedno oko, tylko że okulary założyłem i widzę potrójnie dziwnie. No dobra, idę zobaczyć, ta sąsiadka, o, pewno tu się wprowadziła. Ha, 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 ha. O, Sebastian Anszczak, to nie tutaj się wprowadziła, no fajną chałupkę ma. O, nawet podobny do mnie, tylko że nie ma oka cyklopa. O, tu jaka bogaczka się wprowadziła. No nieźle, nieźle. Nikola... Ej, to o tej mówi mój szef chyba. O tej, to ja sobie wejdę tutaj bokiem najwyżej. O, otwarte ma. <laughs> Haha, jaka dziwna dziewczyna, otwarte ma. Idę sobie zobaczyć, po co ja będę mówił. A tu się ognisko pali. Nie, to on może za duży przypał, co? Jak myślicie? No dobra, to słuchajcie, wejdę normalnie drzwiami, powiem, że jestem agentem nieruchomości i będę chciał kupić ten dom. Jest ta pani w domu w ogóle? Muszę zobaczyć. O jest, stoi tam, odwrócona. Dobra, to ja sobie tutaj zapukam. Halo, dzień dobry, czy mieszka tu kto?
Halo?
Halo, o, dzień dobry.
O, dzień dobry.
Mhm, można wejść?
Tak, pan, kim pan jest?
To może się przedstawię.
A, sąsiad!
Tak, tak.
O, to wyjdę.
No, dziękuję. Z tej strony Grzegorz Wrzeszczy Szczekiwicz.
No, tutaj.
Wie pani co, jestem sąsiadem, ale pracuję również...
Mhm, miło poznać. Mhm.
No, mitie. Proszę pani, ja pracuję w nieruchomościach. Wie pani co to jest, nie? Że ta agencja, no, mieszkania kupuję, sprzedaję.
O, tak. A.
Czy możemy wejść? Może pani by mi kawę zrobiła, bo chciałem pani zadać Pani dopiero tutaj pierwszy dzień, tak?
Oczywiście, ja zapraszam sąsiada, tak. Tutaj. Tak, mogę pana oprowadzić później po mieście, tu po domu.
Wow, no pięknie. Wie pani co, zróbmy tak.
Ognisko przed chwilą wezmę.
No super, wie pani co, zróbmy tak. Niech pani mi zrobi kawki, ja się sam oprowadzę, dobrze?
Mhm. Na razie to pan...
Bardzo mnie ogródek interesuje.
Niech pan sobie tutaj banana O, lub jabłko świeże.
Dziękuję, wezmę sobie bananka, tak, wezmę sobie wie pani co, bardzo mnie ogródek interesuje, ponieważ...
Mhm. Ogródek. Tak, może iść pan sobie tam zrobić grilla.
Bo wie pani co? Mamy bardzo małe, mamy bardzo...
To pójdę z panem.
Nie, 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 niech pani mi kawki zrobi.
A dobrze.
Bardzo małe ogródki tutaj mamy na tej ulicy i chciałem zobaczyć, czy pani ma troszkę większy.
A, no, nasz jest troszkę większy, niech pan zobaczy, tak.
Tak, dobrze, to niech pani mi kawki zrobi, dobrze?
Tak, dobrze, zrobię.
Dobrze, dziękuję.
Mhm.
Uff, udało mi się, słuchajcie, ale ona jest dziwna. <laughs> Dobra, zadzwonię do szefa. O, szefie?
No co tam chciałeś? Gołębie.
Szefie, nie jestem żadnym gołąbkiem. Szefie, ja chciałem tylko zgłosić, że jestem u tej dziewczyny, już u tej sąsiadki. Bardzo w porządku dziewczyna. Aż mi szkoda ją nabierać bambuko, ale dobra, się rozejrzę, tylko ona coś tam mi przygotowuje kawkę. Dobra, szefie, wszystko jest w porządku.
Ty masz szukać tego złota, a nie.
No słuchaj, właśnie tak, widzę grilla, krzesełka, jakiś ten drzewko widzę. Słuchaj, no ma jacuzzi, także jest all inclusive. Nie wiem, czy działa, poczekaj, szefie, wcisnę. Nie, zepsute ma, także bida jest. Szefie, no i trawka, murawka, nie? Trawka, murawka, ale mi się, nie, szefie, ten... Rypsło, ktoś dzwoni do niej. Dobra, to może więcej czasu będę miał.
Dobra, słuchaj, już ci tłumaczę.
Dzień dobry.
Jeśli widzisz na lewo grilla, a na prawo jacuzzi, to odlicz dwa słupki od jacuzzi, zrób trzy kroki w stronę domu i zobacz pikadełkiem, czy coś będzie pikać. Jeśli tak, to znaczy, że pod ziemią jest złoto.
Dobra, szefie, to jest proste jak bumerang. Od ten jacuzzi. Co ty, szefie, mówiłeś? Dwa słupki czy trzy słupki? Wszystko było proste, jakbym umiał liczyć. To jest tak, tam jest raz, dwa, trzy. No trzy słupki, no to chyba tu, czy od jacuzzi trzy słupki. Nie wiem, i tu trzy kroki, czy cztery? Raz, dwa, trzy. Dobra, gdzie mam ten detektor jakiś, żeby sobie sprawdzić tutaj sprzęcik, słuchajcie, czy to będzie pikać, czy nie.
Halo? Mogę wejść tutaj? Już pan się...
Mój sprzęcik. Proszę panią, proszę mi chwileczkę nie przeszkadzać, dobrze, bo ja tutaj chciałem sprawdzić, czy pani tutaj ma ujście ciepłej wody pod ziemią. Wie pani, o co chodzi?
A, no bo ja tutaj kawki nie mam, ale mam kolę do zaproponowania. To jak pan skoczy do...
Dobrze, już za chwileczkę przyjdę. A widzę, że przeszkodziłem w randce. To wie pani co?
Sąsiad też tutaj przyjdzie się przywitać się pana.
Niech pani weźmie tego sąsiada do domu, dobrze? I weźcie sobie popcorn, zróbcie, ja sobie tylko tu sprawdzę, czy macie to ujście ciepłej wody, wie pani, o co chodzi, nie?
Mhm. A tak, no to później niech pan weźmie sobie z lodówki kolę.
No. Dobrze, dobrze, ja tutaj już wyciągam sprzęcik, proszę panią, i tu już badam, nie? No, żeby nie było. Także proszę się mną tu nie przejmować, nie zwracać kompletnie na mnie uwagi, a ja sobie już tu biorę tabletkę i sobie sprawdzę, okej?
A, dobrze, to zaraz przyjdę do pana.
Dobra. Panie Andrzeju, czy mógłby pan iść do tej swojej byłej niedoszłej, nie? Gdzie tu pika?
Tu nic nie pika w ogóle. Tik, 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 O, tu gdzieś coś pika. Ty, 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 ty. To chyba będzie tu. No ale mówił 3 słupki, jest 3,5. 3. Chyba coś mu pomyliło się, ty. Chyba mu się coś pomalało temu mojemu szefowi. Nieważne, dobra, szefie, mam jakąś łopatę, bym tu pokopał coś. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam żadnej łopaty. Niech se sam kopie, bo będzie miał kłopoty. Dobra, powiem mu, że mu pikało mi i ten, ale już nie będę dzwonił, nie będę robił przypału. No, a ten, panie Andrzeju, ja rozumiem, ja sam do siebie gadam, ale masz okularki, co ty myślisz, że... Co ty masz tam z tyłu, koleżko? Boże, myślę, że ma to jakąś spluwę. On se różyczki kupi. No to idź do tej dziewczyny, ty nie do łęgo, ty. Dobra, ja tu na jedno oko mam lepsze ten. Dobra, pani Nikolo! Pani, ale ta chałupa wielka. Pani Nikolo!
O, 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 dzień dobry.
O, gdzie pani była? Boże, nie mogę się tu odnaleźć.
Tak.
Usiądźmy, dobrze?
<laughs> Dobrze, dobrze.
Niech pani siądzie. Wie pani co, no tak chciałem z panią, ale pani ma chill.
O, wygodnie.
Ja słyszałem do pani piosenkę teraz, tylko chill.
<laughs>
Sprzedajesz chałupę mi.
No, mam to na płycie.
Sprzedajesz chałupę mi, tylko chill.
Ale tam jest troszkę inaczej.
Aha, właśnie. Przyszłem do pani z biznes. Boże święty Andrzej. Z tymi różyczkami to ty idź pod kościół albo nie wiem gdzie. My tutaj mamy poważne rozmowy. No nie, no jeszcze się będzie oświadczał. Chłopie!
Proszę pana, to sąsiad tutaj.
No to weź te kwiatki tam na ogródek z powrotem. I proszę panią, chciałem powiedzieć, ile pani za ten dom dała? Słyszałem z pewnego źródła, że 5 milionów, tak?
No tak, 5,5.
Proszę panią, nie wiem, czy pani sobie zdaje sprawę z tego, że tylko w momencie, kiedy pani otrzymała kluczyki od tego domu, tak cena rynkowa spadła do 1,5 miliona.
Mhm.
To jest bardzo mało, wie pani o co chodzi?
Tak.
Ja nie chcę panią nic tutaj straszyć. Ja nie wiem, czy u nas tutaj na całym osiedlu nie idzie linia jakiegoś gazu, która się stała, no stała się mega awaria i nie wiadomo, co się stanie. W najgorszym wypadku, jeśli pani nie ma ubezpieczenia na ten dom, to może tak się stać, że przyjdzie lato, nagrzeje rury i niestety wszyscy...
Mhm.
Zobaczymy się w kosmosie, proszę panią.
Ej, nie dostałam takiej informacji w tym.
No ale oni wszyscy wciskają te mieszkanie, proszę panią. Ja tak samo tutaj, wie pani, że po sąsiedzku mieszkam.
No tak.
Tak samo ja przyszedł...
A pan nie mieszka tam w tej górze, tam?
Nie, proszę panią. I proszę panią,
Jak ja się tylko o tym dowiedziałem i usłyszałem propozycję 1,5 miliona, no to mówię, hello, hello, 5 milionów, półtorej dawają. Ale z drugiej strony, jak sobie pomyślałem, że jeśli ma ta chałupa polecieć w powietrze z tym gazem, tymi rurami, no to wolę mieć to 1,5 miliona w najgorszym wypadku wybudować jakąś stodołę, tam będę spał, niż nie mieć nic. Ale z racji na to, że ja też pracuję w agencji, no znam się na tym, dlatego mogę pani zaoferować za ten dom 2,5 miliona.
Mhm.
To jest już naprawdę duża kwota.
2,5.
Pani Nikolo, tak? Dobrze słyszałem?
Tak.
Niech pani to sobie spokojnie przemyśli, dobrze?
Mhm.
Jutro do pani przyjdę, dobrze?
Odezwę się.
No, okej.
A może pan pomyśli nad 3 milionami?
Czy pani musiałbym to uzgodnić z moim szefem, co on na to?
Dobrze. Mhm. No ja też.
No, wie pani co, no tutaj widzę, że te płyty...
No ja też pomyślę, podzwonię tam do tych...
Wie pani, powiem szczerze tak, no stan jest trochę słaby, bo jednak pani jeden dzień już mieszka, tu widzę brudne na tych panelach, wytarte.
A mogę?
O, tu jakieś małe dziecko chodzi, tu klockiem uszkodziło schody, no proszę panią, tu chyba nie ma o czym rozmawiać.
No dobrze, to ja zadzwonię do jeszcze innych tam biur, niech mi tutaj przyjdą jeszcze kilka.
Proszę panią, jesteśmy największym biurem tutaj w mieście, także może pani dzwonić, ale nie wydaje mi się.
Tak? A to mogę numer telefonu poprosić?
Do mnie?
Tak.
Jasne, niech pani wpisze 999, a przed tym plus 99.
Aha. Dobrze? Dobrze, to tak?
Brzeszczyszczykiewicza niech pani poprosi, chyba że pani z szefem będzie rozmawiała, to on ma taki poważniejszy głos, ale z nim pani nic nie wynegocjuje, także jeszcze pani może stracić.
Mhm.
Jutro wpadnę, <laughs> proszę panią, i no i mam nadzieję, że się pani namyśli, naprawdę warto, dobrze, no.
No dobrze, dobrze, to ja przemyślę, jutro się odezwę.
Tak, oczywiście, dobrze, to dziękuję, miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia.
Szefie, halo, halo, halo. O! Szefie! Halo, halo? Szefie! Halo, halo, no ty sierota, ty. Nie umiesz nawet włączyć tam zielonej strzałki na telefonie. Szefie, przestań już tam cały czas mnie wyzywać od sieroty. Nie jestem sierotem, mam brata bliźniaka przecież. Szefie, chciałem powiedzieć tak. Sytuacja jest w miarę opanowana. Dostałem cynka, że no jest, słuchaj, jest ten skarb. Pikało mi, tak, pikało mi. O Boże święty, ja myślałem, że wchodzę do domu, szefie, coś ty za chałupę mi kupił jakoś 3 dni. Ale tu trawy podlewam, dobra, bo uschnę tutaj. Weź no mi to otwórz, bo się zamknąłem. No nie wierzę, teraz nie wyjdę, szefie. Szefie, tu się światło. <coughs> Szefie.
Ale żem odwalił ładnie. No nie wierzę, ty, muszę do sąsiadki dzwonić, może mi ona otworzy. Boże święty szefie. Ja się tu zaraz zasadzę, czadzę.
Tran, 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 tran.
O, ktoś dzwoni. Halo? Halo?
Dzień dobry. Tak, ja tutaj przemyślałam. Chciałam tutaj...
Proszę panią, niech pani mi pomoże. Ja mieszkam naprzeciwko.
Nie.
Ja nie wiedziałem, bo szef mi kazał tą chałupę wynająć.
Tak?
Wynająłem ją. I się zatrzasłem. Myślałem, że to są drzwi do domu, a to jest jakaś, wie pani co, nie wiem, rośliny to jakieś mają szklarnia.
Słucham? O Boże, to ja już idę, ale później porozmawiamy o tym domie, okej?
Jeszcze pani zejdę z ceny. O, niech pani wciśnie ten biały guzik.
O, otwarte. Ten biały?
Proszę. Boże, nie działa, ja tu tknąłem.
Nie działa.
Proszę panią. Jezus Maria, matko z córką.
Czy pana jeśli... Nie wiem.
Nie wiem, szybę wybij, pani, młotek mam.
Ale ten dom to aktualny?
Boże, właśnie młotek mam, może to... Czy pani, jak pani mi da, nie idzie.
O!
No nie działa, no jeszcze. Spluwę mam, proszę panią, niech się pani odsunie, bo to może być...
Dobrze.
Niech pani się nie pyta, skąd mam pistolet, dobrze? W moim fachu muszę mieć.
Co pan tu ma za hawierę?
Mam, proszę panią, później panią prowadzę, ale na razie muszę zobaczyć, czy ja to wybiję.
Mhm. Ło!
Matko z córką, nic! Nic nie idzie. Ty, no co jest grane, no? Czekaj, wyłączę tą wodę. Choinka jasna, no. No tak ta woda leci. Ty, no zepsuło się coś chyba.
A może drugą stroną gdzieś pan tutaj pójdzie?
No, ja może tu coś wcisnę, się coś zepsuło. No proszę pani, pani pomoże, światło zgasło.
To ja zadzwonię po policję, może tam załatwię.
Dobrze, proszę panią, a ja najwyżej jutro do pani wpadnę i załatwimy z tym mieszkaniem, dobra?
Dobrze, to ja zadzwonię i pójdę.
Ja się tu drzemnę najwyżej w tym buszu tutaj. Do widzenia.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia. <laughs> O ja ci odwaliłem ładnie. A wam, jeśli się taki odcineczek podoba, to koniecznie zostawcie ciemnową, żółtową, wodnistą, roślinkową i zarąbistą łapkę w górę. I się widzimy w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Dzień dobry.
Choinka, policja. Kładę się spać, nie wiem. Przy panią nie ma nikogo. Hops, hops, ja tu przy panią oszalałem. Co? Coś się dzieje?